Prace modernizacyjne związane z generalną przebudową przystanku kolejowego Wieluń-Miasto z małymi przerwami trwają już prawie półtora roku. Wszystko zaczęło się wczesną wiosną 2019, kiedy to rozpoczęła się generalna przebudowa całego peronu. Aby zachować chronologię wydarzeń, warto w tym miejscu przypomnieć fragmenty naszego materiału z lipca 2019 roku. Tak to wyglądało na naszych zdjęciach na początku kwietnia, a tak wygląda teraz. Jest znacznie lepiej, platformę dla podróżnych usytuowano na znacznie wyższym poziomie. Dzięki temu wsiadanie do pociągu jest wygodniejsze. Dalsze prace będą jeszcze prowadzone, bowiem jak widać Wieluń Miasto jest cały czas w przebudowie. Przystanek kolejowy docelowo będzie też dostosowany dla niepełnosprawnych osób. Wraz z remontem peronu pojawiła się wtedy też kwestia wycinki dość okazałych drzew, które według kolei mogły stanowić zagrożenie dla ruchu pociągów, ale nie tylko. I znów odwołujemy się do naszego materiału z lipca 2019. Przy okazji remontów kolej chce usunąć cały drzewostan przy stacji. Stosowna zgoda została już wydana. Sprawę jako pierwsi nagłosili koledzy z Dziennika Łódzkiego. Mieszkańcy Wielunia podpisują się pod apelem o zaniechanie wycinki. O zezwolenie na wycinkę Zakład Linii Kolejowych w Tarnowskich Górach Dział Szkód Górniczych i Ochrony Środowiska wystąpił 20 lutego. We wniosku wskazano, że drzewa stwarzają zagrożenie dla bezpieczeństwa ruchu kolejowego oraz podróżnych, jak również kolidują z przebudową stacji. 18 kwietnia Starostwo Powiatowe w Wieluniu zezwoliło na usunięcie 12 lip, 7 robini akacjowych, 4 głogów, 2 wierzb, 1 dębu szypułkowego, a także jaśminowca wonnego. Na usunięcie kolejnych 2 lip nie jest wymagane pozwolenie ze względu na niewielki obwód pnia. Kiedy byliśmy tam z naszą kamerą, widać było wyraźnie, że drzewa są oznaczone kolorami zielonym i pomarańczowym, a co za tym idzie, pewnie przygotowywane do wycięcia. Drzewa rosną w odległości mniejszej niż 15 metrów od toru, co jest niezgodne z rozporządzeniem. Stwierdzono, że drzewa i krzewy ze względu na swoją lokalizację i stan zdrowotny stwarzają realne zagrożenie bezpieczeństwa ludzi i mienia oraz bezpieczeństwa ruchu kolejowego. Od emisji tego materiału minął ponad rok, drzew na szczęście jeszcze nie wycięto, choć niewykluczone, że tak się stanie, ale o tym trochę później. Z kolei w maju tego roku wykonano remont wiaduktu kolejowego. Przypomnijmy, na czym on polegał. Wykonawca inwestycji wzmocnił betonową konstrukcję przejazdu, co zapobiegnie m.in. przeciekom wody z torowiska. Wiadukt zyska też nowe oblicze, bo zostanie pomalowany. Ale to jeszcze nie wszystko. Odświeżono również usytuowany pod przejazdem tunel dla pieszych. Wszystkie prace zaplanowane na około 2 tygodnie prowadzone są na zlecenie PKP Polskie Linie Kolejowe. W końcówce września tego roku wyburzono z kolei dawny budynek, w którym mieściły się kiedyś kasy biletowe. O tym, że czas najwyższy było to zrobić, nie trzeba chyba nikogo przekonywać. Obiekt był zniszczony, zaśmiecony i niewątpliwie zagrażał bezpieczeństwu podróżnych. Na szczęście był częściowo odgrodzony od kolejowego peronu. Nasze zdjęcia z minionego poniedziałku tylko potwierdzają ten fakt. Po budynku dworca pozostało już tylko wspomnienie i w sumie bardzo dobrze, swoim wyglądem tylko straszył i rzecz jasna był niebezpieczny. Po całkowitym uporządkowaniu terenu odbudowany zostanie też nasyp kolejowy.
Za inwestycje odpowiada spółka PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. nadzorująca kolejowe nieruchomości. W następnym etapie modernizacji wykonane zostanie nowe wejście na peron. Dla podróżnych powstanie też nowa wiata z ławkami. Wszystkie prace mają zakończyć się do końca listopada tego roku. I bardzo dobrze, ale kiedy byliśmy tu z naszą kamerą na początku października, zobaczyliśmy również takie oto obrazki. Na samym końcu platformy i na samych torach jest mnóstwo potłuczonych butelek, niestety głównie po napojach alkoholowych. Zniszczone są też niektóre barierki odgradzające platformę od nasypu. Miejsce to polecamy uwadze odpowiednich służb. Spożywanie napojów alkoholowych w tym miejscu może być bardzo niebezpieczne. Jeżdżą przecież tędy pociągi, a o tragedię bardzo łatwo. I na sam koniec jeszcze o samych pociągach. Te na szczęście cały czas kursują linią 181. Są połączenia nie tylko regionalne, ale również dalekobieżne, choć póki co nasze jedyne dalekobieżne połączenie Wielunia ze Szczecinem czy Krakowem niestety znów jest zawieszone, bowiem od początku października popularna Osterwa, pociąg Intercity, znów omija Wieluń. Obowiązuje komunikacja zastępcza i tak będzie aż do 7 listopada. W planach natomiast nowe połączenie kolejowe Wielunia z Łodzią. Na sam koniec przypomnijmy zatem, co zadziało się w tej sprawie pod koniec sierpnia tego roku. 20 sierpnia w Bełchatowie burmistrz Wielunia Paweł Okrasa wraz z marszałkiem województwa łódzkiego Grzegorzem Schreiberem podpisali list intencyjny w sprawie budowy nowej linii kolejowej między Wieluniem a Chorzowem Siemkowicami, która ma pozwolić na skomunikowanie Wielunia z Łodzią. Nowe torowisko o długości około 30 km ma powstać do końca 2028 roku. Inwestycja będzie realizowana w ramach programu uzupełniania lokalnej i regionalnej infrastruktury kolejowej Kolej Plus. Podczas podpisywania tego listu Paweł Okrasa podkreślił, że porozumienie da korzyści obu stronom. Mieszkańcy powiatu będą mogli dojechać pociągami do stolicy województwa, co poszerza spektrum działań logistycznych w zakresie gospodarczym. Otwarcie kolejowego połączenia z Łodzią ma sprawić, że młodzi ludzie częściej będą wybierać uczelnie łódzkie, w których jest wysoki poziom kształcenia. Z kolei marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber podczas tej uroczystości mówił, że udział w programie Kolej Plus jest wielką szansą dla województwa łódzkiego. Ma na celu przede wszystkim wyeliminowanie wykluczenia komunikacyjnego miejscowości w regionie łódzkim. Udział w projekcie to także wsparcie rozwoju gospodarczego regionu łódzkiego dzięki nowym ofertom inwestycyjnym oraz nowym miejscom pracy, które zostaną utworzone podczas realizacji projektów, a także po uruchomieniu nowych połączeń kolejowych ze stolicą województwa.